Czwarty piknik organizacji pozarządowych w Regulicach. W sobotę siódmego czerwca na stadionie Oblaszki w Regulicach, gminie Alwernia, odbył się czwarty piknik organizacji pozarządowych. Swoją ofertę zaprezentowało blisko czterdzieści stowarzyszeń i fundacji. Idea działania: przybliżenie bogatej działalności trzeciego sektora mieszkańcom powiatu chrzanowskiego. Inicjatorem wydarzenia była Powiatowa Rada Działalności Pożytku Publicznego w Chrzanowie.
Bardzo serdecznie witam na czwartym już pikniku organizacji pozarządowych. Pikniku, który ma w swym zamierzeniu przybliżyć bogatą działalność organizacji pozarządowych, jakie działają na terenie powiatu chrzanowskiego. Tutaj pod tym namiotem i też tutaj obok zgromadziło się blisko czterdzieści organizacji, stowarzyszeń, fundacji i innych podmiotów, które na co dzień wzbogacają działalność, wzbogacają nasze lokalne społeczeństwo poprzez właśnie bogatą działalność, bogaty wachlarz e, działań. Mamy organizacje sportowe, mamy e, organizacje senioralne, mamy organizacje, które skupiają się na edukacji, na promocji zdrowia.
To, co pan starosta powiedział, działajmy wspólnie, nasze zadania będą, nasze gminne i powiatowe będą świetnie realizowane, bo państwo, wy wiecie, co najbardziej wam potrzeba, a my będziemy to starali się realizować, pewnie finansowo pomagać. Bardzo się cieszę, że jest zespół z moich lat i patrząc po ludziach, którzy tutaj są z naszych lat, i życzę wszystkim wspaniałej zabawy w gminie Alwernia. Przyjeżdżajcie też poza takimi imprezami, zwiedzajcie naszą gminę.
Wydarzenie stało się okazją, by pokazać, jak wiele organizacji każdego dnia działa w imieniu społeczności lokalnej oraz ile osób stoi za zmianami, które mają wpływ na naszą codzienność.
Szanowni Państwo, dzisiaj e, jesteśmy na pikniku organizacji pozarządowych. To jest kolejne spotkanie wspaniałych ludzi, którzy tworzą trzeci sektor na terenie powiatu. E, dzięki takim organizacjom jak na przykład moja, na e, Fundacji Sama Mama, e, możemy się zaprezentować, możemy pokazać to, czym się na co dzień zajmujemy i jak naprawdę jest nas dużo.
Witamy, jesteśmy przedstawicielami Stowarzyszenia Młoda Alwernia, najwspanialszego stowarzyszenia w całej gminie Alwernia, a myślę, że może i w Polsce. Traktujemy się jak jedna wielka rodzina. Organizujemy i wspieramy dzieci, młodzież, dorosłych, seniorów, nawet najmłodsze dzieci, takie, które mają dopiero pół roczku. Organizujemy eventy, spotkania, warsztaty, organizujemy konkursy, zawody. Jesteśmy na różnego rodzaju piknikach.
Jesteśmy tutaj na zaproszenie powiatu chrzanowskiego, ponieważ prowadzimy Powiatowo-Gminne Centrum Organizacji Pozarządowych.
I w ramach tego centrum prowadzimy działania edukacyjne, bardzo różne, głównie edukacyjne. Udzielamy konsultacji, doradztwa, pomagamy przygotować wnioski, zdobyć dofinansowanie na działania dla organizacji pozarządowych z terenu powiatu, całego powiatu chrzanowskiego.
Jesteśmy szkółką certyfikowaną. Już drugi rok z rzędu mamy gwiazdkę srebrną. Działamy od trzynastu lat. Szkolimy ponad setkę dzieci w wieku od czterech do piętnastu lat. Dla nas najważniejsze to jest ruch, gra w, w duchu fair play, integracja. Zapraszamy serdecznie dzieci, młodzież i rodziców do kontaktu. Do zobaczenia na boisku lub w trybunach.
Witamy serdecznie, kłania się Fundacja Viribus Unitis z Babic. Występ dzisiaj naszych podopiecznych Środowiskowego Domu Samopomocy. Cieszymy się, że jesteśmy tutaj w Regulicach, że możemy w tym pikniku uczestniczyć. Nasi podopieczni kochają występować.
Zajmujemy się promocją zdrowia, dlatego bardzo dużo kładziemy na, na gimnaz, znaczy na, na sportowy tryb życia, na jedzenie. Organizujemy wycieczki, różne plenery, wspólnie działamy, bawimy się, wyjeżdżamy na różne wycieczki.
Zespół Krakowiaczek działa w Samorządowym Ośrodku Kultury w Alwerni od dwa tysiące dwunastego roku. Został założony właściwie przy szkole podstawowej w Grojcu. Później tak stopniowo przechodził pod Ośrodek Kultury, by właśnie w dwa tysiące dwunastym całkowicie wejść w jego struktury. No, ja jestem instruktorką, choreografem zespołu, szefową, <laughs> kierownikiem artystycznym, można powiedzieć. Wszystkie, wszystkie choreografie, wszystkie nasze występy, jestem za nie odpowiedzialna. Sama piszę różne scenariusze i je realizuję w zespole.
Przed gwiazdą sobotniego pikniku zespołem Papa D wystąpili liczni artyści reprezentujący organizacje pozarządowe.
Nawet jeśli świat nie będzie za twój brat, to będziesz miłość, która trwa. I życiu nada sens, jak nowy staniesz się. Teraz możesz być sobą, jak za tamtych lat.
Organizatorem wydarzenia czwartego pikniku organizacji pozarządowych byli Powiat Chrzanowski, Samorządowy Ośrodek Kultury w Alwerni oraz Gmina Alwernia.